To ja, Hardbas99 i mam w końcu już dla was kolejny odcinek, tak jak mówiłem, jak zrobić skina w Minecraft. Dzisiaj ze mną adek321.
Cześć.
Kurde, wpadłem. Ty, jak jest ta woda, nie?
No.
To tam niedaleko są te drzewka. To chodź pościnamy parę i może pobudujemy.
Czekaj.
IP do serwera i jak zawsze podajemy w opisie. Nigdy nie jest tak, że jak testujemy serwer, to nie podajemy IP. Dobra, tutaj bardzo fajna jest modyfikacja, bo jak zetniecie jedno drzewo, to od razu jeden kawałek drewna. To spada od razu całe drzewo.
A, bije mnie, bije mnie, bije mnie.
Rajman cię zabił, tak samo jak mnie niedawno. Uważaj se na niego, bo on będzie nas mordował teraz pewno.
To ja go od tyłu biorę.
Dobra, ja go z kilofa. Z kilofa czy z siekiery? Rajman tu idzie, o nie.
Uwaga, uwaga, bo on tam idzie, idzie, idzie tam.
Zabił mnie, frajer jeden.
No ja się teraz z nim idę bić.
Nie, poczekaj, ja go tak za chwilę pocisnę.
Tylko że...
Czaj.
Jaki frajer.
Patrz, co napiszę do niego.
Poczekaj, bak, back. Jaki gnój z niego, ja sobie wpisałem bak.
Patrz, co do niego napisałem. Rajman, frajerze, nagrywamy. O, widzę, jak się lejecie. Idę tam do was.
No ja sobie napiszę bak.
Dobra. Niektórzy ludzie dają na mój serwer jakieś inne opisy, jakieś złe czy coś.
Kurde, uciekł.
To naprawdę ludzie nie warto, bo ja mam o was zawsze dobre zdanie.
No słucham, no.
Siema Adek, wyszedłeś z piasku jak zwykle.
No, dobrze, no, no dobrze.
Siekiery nam pozarąbali, ale wiesz co? Spróbujemy ręką przeciąć, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
To takie na noga.
Czy ręką da się, że całe drzewo spadnie.
Da się, da się, da się.
Dobra, to ja w internecie
Nie, nie da się.
Nie da się?
na przystanek czy gdzieś, nie?
A no nie da się. To poczekaj.
No, bo to jest tak jak na tym jukebox. To jest tak jak na jukebox, że odpowiednim narzędziem i wtedy spadnie całe drzewo. To na tym to polega.
To mi się zdaje, że on się tu gdzieś kręci.
Rajman?
No, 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 wiem.
No.
No wow, przecież stał za tobą przed sekundą.
Dopiero żeście wjechali.
Tak?
Ta.
Czekaj, bo mi się mega tnie, bo mam na największy. O, poczekaj, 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 idzie, idzie, idzie tam. Idzie, idzie, idzie.
Bardzo fajny jest, ludziska, ten serwer, naprawdę polecam. No naprawdę miła atmosfera, tylko ten Rayman tam demoluje. No kurde, nie ma admina, bo by zrobił dzień i by było git.
No ale...
No, że jak już to...
Dobra, kurde, ja sobie robię miecz i ja idę się z nim naparzać.
Nie, nie naparzaj się z nim, bo ja już mu napisałem w 100%. Przepraszam na chwilkę, muszę na chwilę zaciąć. Przepraszam na chwilę. Halo?
Nie na drugi rok, on
No i ja nagrywam.
Redstone! Enoj! Enoj, redstone, widzę redstone.
no to znaczy po nowym roku, przepraszam, po nowym roku, no, ja już normalnie z nerwów, bo już mam dosyć
No dobrze, ludzie, jestem. Przepraszam, małe tam dzwonienie przez telefon. Dobra, dawaj, rób sobie coś w craftingu, ja robię siekierkę.
na komitety, na gładki, no to
Enoj, Hardbas, ja tam widzę redstone.
jeszcze, jeżeli to jeszcze to
Ty, redstone'a. Ja redstone'a tyle znalazłem, ja człowieku byłem w diaksowym eku na tym serwerze i mi wszystko Rayman zarąbał.
Chodź.
O! Teraz ludzie mam okazję wam pokazać te modyfikacje. Proszę bardzo. Cyk. Całe drzewko spada i jak widzicie samo już się zasiało nowe.
tak jak jednemu,
Naprawdę bardzo mi się podoba ta modyfikacja. Dużo łatwiej ścinać drzewa. Ej, Adek! Bingo! Dawaj! Idziemy na drzewa dżunglowe. Wyobraź sobie, ile tego będzie spadać.
Chłopie, właśnie, właśnie, właśnie.
słuchajcie, jeżeli
Dobra, to idziemy w poszukiwaniu. Jeżeli wam się ludzie podobają nasze kanały, to zapraszamy do subskrypcji. My jesteśmy tacy, że my wam będziemy subskrybować, lajkować i ogólnie będzie zarąbiście.
Enoj, Hardbas,
Dobra, szukamy teraz drzew dżunglowych.
Enoj, gościu, chłopie, ja ten. Jak grałem na takim serwerze też, co był ta modyfikacja czy plugin i kurde, poszłem na dżunglowe i miałem z jednego drzewa 64.
co mama, to ja mam powiedzieć, nie pojedziesz?
Na jukeboxie grałem, normalnie ściąłem sobie caluteńkie drzewko.
No.
Cyk, leciało bardzo dużo tego. Ściąłem chyba z 3 drzewa dżunglowe. Ej, biały pająk!
No, jaki
Jak oni pojadą, to mam 10, jak to chyba by się załamał.
koksu. Nie, creeper, creeper, uwaga, uwaga.
Kto mnie bije?
No, ja wiem, że pojedziesz, bo ja... <laughs>
Łaza. Ja się będę bronił siekierką.
Creeper.
Kurde, szkoda, że to nie jest tak, że drzewa się przechylają, bo bym normalnie tak zrobił, że drzewo by spadło na creepera.
Nie, błagam, nie, błagam, błagam. Nie, nie, nie.
Co mnie to obchodzi?
Nie, dobra, ludzie, my robimy pauzę, póki tego nie znajdziemy drzew, póki nie znajdziemy drzew dżunglowych. Dobra, atak!
No ja zginąłem.
Dobra, ja zrobiłem na... Ej, no kurde! Biją mnie!
Tak. U matki też byłam.
Ale...
No.
No nie!
Ale matka pieniędzy, no to
Kurde, pauzy nie mogę zrobić. A, bo to lagi przez serwer. No nie! Zombie mnie zabił!
ale wiesz, że
Wpisz tak.
Back!
Wpisz tak.
Wiem, back mam pisać.
tam wiesz, że ona ma a no, ona tam inwestuje.
Czekaj chwilę. Moment, moment.
Ja nie mam na to.
Ja... Dobra. Jestem. Back.
Fajnie, no.
Kurde, bez ukośnika wpisałem.
Dobra. No to dobra, dobra. No. No, to na razie.
Lol, ciekawe jak to będzie na filmiku wyglądać, że próbujemy zrobić pauzę, a to się normalnie zaczyna z powrotem tak robić, anulowanie pauzy. Ciekawe jak to się nagra. O Jezu, ile tego do ciebie idzie. Zostawić mojego koleżkę.
Ja mam...
Adek jest spoko. No dawaj, zombie, sparring, sparring, WWA. Dawaj, MMA atak.
Łopatę żelazną mam.
No, raz mi wyskoczył żelazny miecz zombiaka na tym serwerze. Patrz, trzeba by było wymyślić taką modyfikację. Na przykład jest wszędzie pełno diaksów, zetniesz jeden taki blok diaksów i spada i wszystkie się burzą.
No.
O, jakiś domek znalazłem. O, jak ja lubię takie te. Uwielbiam na serwerach, na FC Epic PWN. Pamiętam, to była taka masakra, ktoś za nami idzie, chciałem ci powiedzieć.
O ja pieprzę, w diamentowych.
Widzę cały czas. On chyba chce się pokazać przy tym, że nagrywamy. A może chce nam coś powiedzieć? Kurde, ta skrzynia jest zablokowana zaklęciem. Co to za okradanie domu, jak wszystko jest na zaklęciu? A po co komu taki wielki dom, jak ludzie mówili? Po co wielki domek, <laughs> jaki ryj? Po co komu wielki domek, jak połowa domu nie jest używana?
Uważaj, bo on tam idzie.
Do mnie? To robimy wyścig śmierci. Dawaj, nikt nie jest lepszy od Hardbassa. Hardbass Nie wiem, Hardbass jak nagrywa, to potrafi go nawet...
Gdzieś ty poszedł?
Ten, myszołówka go potrafi wtedy zabić. Ale jak nie nagrywa, to lagi ustępują i jest nie do pokonania.
Gdzieś ty polas?
Ogólnie łażę. Ciekawe, czy się mogę do ciebie tepnąć.
Pisz tak. No paczka, ja się do ciebie T, P, A.
Nie da się. A, T, P, A, A wpisałem T, P.
Nie mogę, nie można. Nie można.
Dobra, to ja w takim razie to nagram. Szkoda, że ciebie przy tym nie będzie. Ja chyba niedługo zrobię jakiś serwer i zrobię tak jak z kolegami, że nie mogliśmy się znaleźć, to żeśmy mapą patrzyli.
Ten chłopie, ten w diamentowej cały czas za nami chodzi.
Za tobą. Ja skaczę z drzewa.
No za mną.
To mnie leje!
No chłopie, ty
Pająk. O nie. Mój największy wróg podczas nagrywania. Ja go widziałem. Ciekawe, czy się boi wody.
ty.
Bo ja bardzo.
Jaki lolek.
I co, hardcore? Skoczysz za mną? A ty już tu jesteś. O nie. No to mam przesrane. Nie, ja wracam na spawn!
Na spawnie jesteś?
Tak.
No ja też tam idę.
Dobra, chyba jak zwykle drzewa dżunglowe nam się nie udadzą. Ty, ale tutaj jest parkour.
Tym, ale gdzie ty jesteś?
Na spawnie. A gdzie mam być?
Nie, mnie nie widzę.
Za tobą!
A widzę. Dobra, dobra jesteś.
Daj mi coś, daj mi coś.
Masz.
Mój brzuch jest głodny jak skarbonka po świętach. O, super!
Ten.
Mam różdżkę!
No i on cały czas za nami chodzi, patrz.
Zaraz się przemienię w jakiegoś tam konto premium z jakimś strasznym skinem, bo będzie spierdzielał wtedy.
No i dobra, no to jak on...
Kurde, ktoś do mnie...
Off. Please record a message.
Kurde, ale wpadka. Niechcący kliknąłem coś. Ej, kto się tu nazywa ninja? Aha. Co z tobą tym razem nie tak?
Coś nas rozłączyło.
Nie wiem, cały czas do mnie dzwonią te mędy! Czekaj, pauza.
Okejka.
No nie, nie mogę zrobić pauzy. Dobra, chyba się skapnął, że jak dwa razy nie odbiorę, to znaczy, że nie odbieram. A jak nie zrozumieją hardbassa, to mają wała jak Polska cała!
No nie, no nie mogę nigdzie wyjść, kurde, jak to mogę nagrywać, jak ciągle mi się lagi robią, nie wiem dlaczego. Ja idę na spawn.
Ja jestem na spawnie.
Spawn, spawn, no to mi się przyda. O lol! Ej, nie, czekaj, czekaj, czekaj. On jest admem, on jest admem. Nie, nie jest admem.
No i my nagrywamy dalej. Hardbas.
No, słucham.
Nagrywamy dalej?
No, nie wiem, chyba to kończymy, nie? Bo to jest jak zwykle przypał przy tych graczach.
Wiesz co?
Co?
No to już będziemy kończyć, co nie?
Ten odcinek by się już przydało kończyć, nie?
No to na następnego.
Tak. Do następnego, żegna was Hardbas.
I Adek 321.
Cześć, stań w wodzie, stań w wodzie i machamy, to będzie dopiero.
Poczekaj, bo ja łopaty spuściłem. Moja. No jest, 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 jest. Moja, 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 moja.
Przepraszam. Moja małpa, moja małpa, nie ma koksa, moja małpa.
Nie, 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 nie.
Dobra, wychodź. O, jakiś typek się idealnie ustawił.
Pół
Dobra, stawaj szybko obok mnie.
I jeszcze.
Żegna was Hardbas i Adek 321.